Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
No fatalny weekend dla ciebie, nie ma co ukrywać, że przyjeżdżałeś tu po zupełnie coś innego, a wyjeżdżasz no z niczym.
No tak, dokładnie. Nie mogę tego inaczej nazwać. Tak się wydarzyło.
Ale ty masz poczucie, że to jest aż tak źle, czy ty czujesz, że to zupełnie inaczej wygląda?
No wiesz co, po pierwszym skoku kwalifikacyjnym sobie myślę, co ja mam w ogóle zrobić, nie? I no te skoki, nie wiem jak oglądamy i klatka po klatce, to widać, że ten technicznie ruch jest w porządku, tylko czy brakuje takiego luzu, że mi to po prostu ten próg nie oddaje. Potem za bardzo atakuje do zeskoku i nie ma tego luzu i ten właśnie próg nie oddaje mi tej energii, którą w nią wkładam.
Maciek mówił po tym pierwszym, po tych kwalifikacjach, mówi, kurczę, te treningowe robił tak, jak było w Ruce, a w kwalifikacjach dodał coś tam jeszcze, próbował bardziej. Masz też takie poczucie?
No właśnie nie, bo chciałem robić to samo. <laughs> I to jest dla mnie właśnie może właśnie tego bluzu brakuje i to jest kluczowe, żeby 2 lata temu to, że wróciłem, pojechałem na kontynental, wróciłem, to mi dało zupełnie coś innego, wtedy to ruszyło i może akurat potrzebuję czegoś takiego, żeby może się trochę obrazić na te skoki i zacząć się bardziej bawić.
No właśnie, bo 2 lata temu identyczna niemalże sytuacja. No może nie było aż tak źle, że się gdzieś tam nie kwalifikowałeś, tak? I tak, a no ale też rzeczywiście ten początek i ten kontynent, po kontynentalu wróciłeś właściwie non stop były punkty tam chyba, no nie?
Nie no, było 89 metrów Kuusamo.
I
No tak, dokładnie. Dokładnie, no jeszcze chyba Oberstdorf, wróciłem na turniej Oberstdorfu chyba jeszcze nie było, ale potem jak się zaczęło, to już się zdobywało cały czas te punkty i było fajnie, no.
właśnie, ale mówisz to tak, jakbyś wiedział, że już nie jedziesz do Klingenthal.
Ty czujesz,
No, mogę tak przypuszczać, no bo Maciek jasno powiedział, że jeżdżą najlepsi, a no tutaj nie do końca jestem szóstym najlepszym.
gdyby to zależało od ciebie, to ty czujesz się gotowy w tej chwili na Puchar Świata i na takie dalsze regularne starty?
Na pewno chętnie bym poświęcił jeden spokojny trening na skoczni. Zrobić nie 4 skoki, tylko żeby złapać sobie tego luzu, tylko zrobić 6, 8 skoków, ale takich, żeby nie spinać się, tylko wyczuć tę skocznię, rytm, bo teraz myślę, że po prostu nie wiem, jest takie spięcie i chęci, że gdzieś to wszystko odbiega od tego, co ma być.
Przykład Piotra Żyły też pokazuje, że się da, no bo on mówił o takiej skale w brzuchu i ta skała teraz zaczyna się kruszyć.
No widać, że się da, widać, że to mamy, bo przez całe lato ciężko trenowaliśmy i teraz szybko to trzeba pokazać. Fakt, poziom jest bardzo wysoki, bo patrząc na wczorajsze zawody, to była różnica 6 punktów od 30 do 11, więc tutaj jest bardzo ciasno. Na przykład na sędziowie w Wiśle są bardzo surowi i wszystko, że tak powiem, nie wypacza, nie?
Z drugiej strony może też przydać się taki spokój od tej całej otoczki Pucharu Świata, bo wiadomo, że w tej drugiej lidze jest dużo spokojniej.
Tak, tak. I na pewno to miało wpływ, bo coś dźwigałem od marca i tyle. No.
Taki miks złych emocji gdzieś tam cały czas buzował i to tak też miało wpływ na to, co się dzieje na skoczni?
Myślę, że tak, że na pewno. Potem zaczęły się zawody, to zawsze byłem oceniany i tyle.
A powiedz, Olek, to, że ten ranking olimpijski spoczywał, tak spoczywanie jako na tych twoich barkach też ci ciążyło trochę? Ty też tak na to patrzyłeś od początku sezonu? Czy niekoniecznie?
Trochę tak, trochę nie, bo oczywiście bardzo chcę jechać na igrzyska i myślę, że też mam szansę, ale trzeba się obudzić.
No właśnie, bo trochę zmienione stanowisko jest. Początkowo mówiło się o tym, że pojadą najlepsi zawodnicy z rankingu plus jeden wybrany przez trenera, a teraz się okazuje, że jednak Maciek będzie wybierał całą kadrę,
Tak? Ale to...
więc każdy ma szansę tak naprawdę do 18. No bo tak się wydawało, że Paweł niemalże jest pewny, nie? A teraz jest tak, że właściwie do 18 nawet Adam wczoraj potwierdzał, że tak, że Maciek będzie wybierał kadrę i nikt się nie odważy wysłać kogoś, kto jest bez formy na igrzyskach, nie?
No, tak, nie? No.
Więc tak naprawdę a dla was to ma jakiś wpływ, ta zmiana takiego podejścia? No wiesz, teoretycznie walczysz o czwarte miejsce, ale może się okazać, że ty nie pojedziesz wcale na te igrzyska, choć wywalczysz miejsce dla Polski, no nie?
O czwarte miejsce. No tak. Ale mimo to chciałbym wywalczyć to miejsce, żeby nas było jednak 4.